Cześć, witam Was serdecznie w dzisiejszym przygotowanym przeze mnie filmie. Dzisiaj opowiem krótko na temat moich doświadczeń w leczeniu wad postawy u dzieci. Wady postawy to jest taki temat, problem, z którym zgłaszacie się bardzo często na wizytę w celu najczęściej dobrania ćwiczeń. Dlatego, że zauważamy, że nasze dziecko nieco się garbi, krzywi, ma odstające łopatki, czy barki przesunięte mocno do przodu, ma problem z utrzymaniem głowy prosto, koślawi kolana, czy też stopy. Ja bym chciał, żebyście spojrzeli troszeczkę na ten problem nieco szerzej. Dlatego, że bywa tak, że dziecko się rodzi, rodzimy się, przychodzimy na świat już z wadą wrodzoną. Czyli mamy pewną deformację stopy, kręgosłupa, która jest, jakby to powiedzieć, rozwojowa, która już się rozwinęła i z którą należy wdrożyć postępowanie ortopedyczne, czy też leczenie operacyjne, to wszystko zależy od danego problemu. Czasami tak się zdarza. Natomiast większość z problemów ma charakter funkcjonalny, które rozwijają się z biegiem lat przez to, że zaburzone zostały wcześniejsze elementy rozwoju. I gdzie może być problem? Na co praktycznie nikt nie zwraca uwagi, to jest układ nerwowy. Dlatego, że czy to odruchy pierwotne, które mamy wbudowane, czy odruchy postawy, czyli odruchy, które są związane z kontrolą naszej sylwetki, z utrzymaniem barków, klatki piersiowej na odpowiednim poziomie, odpowiedniego napięcia mięśniowego, koordynacji ruchowej, za nie odpowiada tak naprawdę mózg. I w sytuacji, kiedy u waszego dziecka dochodzi do zwiększonego napięcia w tym obszarze, czyli układu nerwowego, zaburzona będzie koordynacja nerwomięśniowa całego ciała. Czyli co się będzie działo? Będzie się krzywiła łopatka, będą się krzywiły barki, mogą się krzywić kolana, stopy, czyli będzie problem z postawą. To jest bardzo ważna, istotna rzecz, żeby to zrozumieć. Dlatego, że symetria naszego ciała jest bardzo silnie powiązana z tym, jak funkcjonuje nasz układ nerwowy. To znaczy, czy on prawidłowo potrafi się przełączać pomiędzy akcją a wyciszeniem. Czyli to jest dużo istotniejszy często element do pracy w pierwszej kolejności, czyli układ nerwowy, żeby jego wyciszyć, jeżeli możemy tak ogólnie przyjąć. I momentalnie po terapii zauważamy, że następuje poprawa postawy u dziecka.
Dlatego, że to układ nerwowy, tak jak wspominałem wcześniej, tą postawę kontroluje. To jest pierwsza rzecz. Kolejna ważna rzecz to są emocje. Zróbcie sobie taki eksperyment, albo inaczej, zaobserwujcie siebie troszeczkę. Jak siedzę, jak stoję, co się dzieje z moją klatką piersiową, z barkami, z głową w sytuacji, kiedy jestem zestresowany. W sytuacji, kiedy się źle czuję, kiedy usłyszę coś niemiłego, kiedy ktoś mnie obrazi, kiedy moja samoocena zaczyna, kiedy jest niższa w danym dniu, co się stanie? Zamkniemy się. Zamkniemy się w ten sposób, czyli przesuniemy barki do przodu, często głowa wpadnie w protrakcję, czyli przesunięcie do przodu, zaokrągli nam się brzuszek, podwinie się miednica i to jest reakcja odpowiadająca na stres. I teraz wyobraźmy sobie małego człowieka, który ma problem z wyrażaniem emocji. Z jakichś przyczyn. W tej chwili nie wiemy z jakich. Co się będzie działo? Będzie pojawiała się reakcja ciała na komponentę stresu, komponentę emocjonalną. I teraz, jeżeli mamy problem emocjonalny z jakiejś przyczyny, no to siłą rzeczy moje ciało nie będzie symetryczne. Nie będzie ta klatka piersiowa zarysowana do przodu, nie będą ściągnięte łopatki, nie będę stał prosto, bo tego po prostu mój organizm w tej chwili nie potrafi zrobić, bo pojawia się komponenta emocjonalna. I teraz, jeżeli nałoży się komponenta emocjonalna z komponentą odruchów postawy, czy przetrwałych odruchów pierwotnych u dziecka, to ja powiedziałem, że nałoży się, ale tak naprawdę te komponenty, te elementy nie są od siebie niezależne, one zawsze współpracują razem. To masz gotowy problem w postaci wady postawy. I teraz co zrobią ćwiczenia? Co zrobi popularny basen? Jeżeli zaburzenie jest tutaj, zaburzenie jest tutaj. Czyli mamy problem przetrwały z okresu okołourodzeniowego, na to nakładają się emocje, na to nakłada się w zasadzie problem z emocjonalnością i my mamy rehabilitować dziecko poprzez ćwiczenia. No, efekt będzie żaden lub w co najlepszym razie no moja praktyka pokazuje, że nie ma żadnego efektu, dlatego że no nie może być, skoro to nie w układzie mięśniowo-szkieletowym jest problem, tylko w układzie nerwowym. Problem jest z emocjami, czyli jakby można powiedzieć, że wewnątrz. Takie reakcje postawy na stres opisał bardzo ciekawie Lowen. Zachęcam, żeby sobie wyszukać informacji na jego temat. Także świętej pamięci Andrzej Rakowski dużo o tym mówił, posiłkując się właśnie częściowo pracami Lowena. I są to świetnie opisane reakcje naszego ciała na reakcję psychoemocjonalną, której się nie da od ciała odłączyć. I teraz, jeżeli nie pracujemy w ten sposób, nie stymulujemy układu nerwowego do zdrowienia, nie prowadzimy terapii behawioralnej, nie uczymy radzenia sobie z tymi emocjami, no to jak masz poradzić sobie przez fizjoterapię czy rehabilitację z wadą postawy tego typu?
I to jest nagminny problem. Nie tylko u mniejszych dzieci, ale i później u młodzieży. A w wieku dorosłym ta sytuacja się tylko pogarsza. Bo jeżeli nie potrafi sobie układ poradzić na poziomie problemu w wieku 5, 8, 10 lat, to jak poradzić sobie w wieku 25? To się samo nie poprawi, krótko mówiąc. Więc zachęcam Was, żebyście zaczęli patrzeć na to w ten sposób, nieco szerzej. Mówię, są przypadki, gdzie ewidentnie jest to przyczyna typowo ortopedyczna, jest jakieś skrzywienie, jest jakaś koślawość stawu, zaburzenie symetrii stawu rozwojowa. Tak się zdarza, oczywiście. Natomiast wiele, wiele przypadków jest prowadzonych zachowawczo, ortopedycznie, w sposób jakby inaczej, w protokole ortopedycznym, czyli ćwiczeń ruchowych i tak dalej, i tak dalej, a dziecko musi mieć prowadzony specjalistyczny protokół prowadzenia. Bywa często też, że musi być włączona terapia ruchem, bo współtowarzyszą zaburzenia przetwarzania informacji, czy to informacji sensorycznej, czy dostarczanego do mózgu bodźca, bo często w dzisiejszym świecie tych bodźców jest po prostu za dużo i mózg sobie z tym nie radzi. Zatem idzie emocjonalność. Też nikt tego tak naprawdę nas nie nauczył, jak sobie z tym radzić, więc nie możemy mieć do siebie pretensji, że tak to po prostu wygląda, że w takiej sytuacji się znajdujemy, ale musimy mieć świadomość, że negatywne stymulowanie przez słowo, przez emocje będzie w pierwszej kolejności zaburzało moją sylwetkę. I teraz jeżeli ten problem będzie trwał, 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 to on się po prostu utrwali. Tak zwana nasza skorupa mięśniowo-powięziowa ma tendencję do kostnienia wtedy. Czyli robi się sztywny, robi się napięty, moja symetria jest po prostu ciała zaburzona. Jeżeli ten temat Cię zaciekawił, zapraszam do kontaktu. Możesz wysłać do mnie wiadomość, zawsze w wolnej chwili odpowiem. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału na YouTubie i udostępnienia tego filmu dalej, jeżeli uważasz, że jest on dla Ciebie lub dla Twoich bliskich wartościowy. Życzę wszystkim dużo zdrowia, pozdrawiam, Piotr Liberha.